Często pytacie nas na rekrutacji, dlaczego wypłaty dostaję w złotówkach, a nie w euro, skoro pracuję w Holandii. Wynagrodzenie jest naliczone w polskich złotych, ponieważ współpracujecie z firmą GTV Bus, która jest polskim pracodawcą. Firma jest zarejestrowana w Polsce, tak więc obowiązują nas polskie zasady podatkowe. Czy gwarantujecie na pobycie możliwość wypracowania więcej niż 38 godzin tygodniowo? Standardem holenderskim jest wypracowanie tygodniowo 38 godzin. Natomiast projekty wewnętrzne holenderskie są zróżnicowane. Indywidualny system pracy daje możliwość wypracowania większej ilości godzin. Przeciętny czas pracy na pobycie to 60-70 godzin tygodniowo. Czy koszt zakwaterowania w Holandii leży po mojej stronie? Jako pracodawca chcący wyjść naprzeciw oczekiwaniom naszych współpracowników, w pełni pokrywamy koszt zakwaterowania na projektach pobytowych. Czy koszt dojazdu do Holandii i powrotu do Polski leży po mojej stronie? Całkowicie pokrywamy koszt dojazdu naszych kierowców, którym organizujemy pracę na projekcie pobytowym. Koszt takiego dojazdu obejmuje wyjazd z Polski i powrót do Polski. Podróż naszego kierowcy planujemy na zasadzie door to door. Czy nocleg na terenie Holandii jest stały? Baza noclegowa na terenie Holandii nie jest stała. Zmienność bazy noclegowej wynika z charakterystyki realizowanych projektów oraz ich zapotrzebowania. Zakwaterowanie na terenie Holandii bądź Belgii jest uzależnione od bliskiej lokalizacji naszych kontrahentów. A jeśli macie więcej pytań, to tu macie numer do rekrutacji.